siódmego lipca wspominamy błogosławionego Piotra To Rot, męczennika. Piotr urodził się w tysiąc dziewięćset dwunastym roku w malutkiej wiosce Rakunai w pobliżu miejscowości Rabaul na wyspie Nowa Brytania znajdującej się w archipelagu Bismarcka na północny wschód od wyspy Nowa Gwinea na Oceanie Spokojnym. Jego rodzicami był Anioł To Puja i Maria Iatumul, jedni z pierwszych mieszkańców wyspy, którzy w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku stali się chrześcijanami. Piotr był ich trzecim z sześciorga dzieci i został ochrzczony zaraz po urodzeniu. Od najmłodszych lat zwracał uwagę wszystkich swoją pobożnością. Często przystępował do Komunii Świętej, był ministrantem w rodzinnej misji, parafii pod wezwaniem świętego Augustyna i choć pracujący tam kapłan sugerował wysłanie Piotra do seminarium duchownego, jego ojciec nie wyraził na to zgody. Zgodził się natomiast, by Piotr został katechistą, świeckim pomocnikiem księdza w przygotowywaniu wiernych do sakramentów. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku Piotr zapisał się do szkoły dla katechistów około ośmiu kilometrów od rodzinnej wioski i ukończył ją z wyróżnieniem trzy lata później. Otrzymał wówczas na znak osiągniętej godności krzyż katechisty. Potem wrócił do rodzinnej wioski i rozpoczął posługę. Podchodził do niej bardzo poważnie, z wielkim entuzjazmem i gorliwością. Wszędzie nosił ze sobą Biblię, którą często cytował. Pociągał za sobą wielu młodych ludzi. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku Piotr ożenił się z szesnastoletnią Paolą Iawarpit, dziewczyną z sąsiedniej wioski i, tak jak on, katoliczką. Ich małżeństwo okazało się szczęśliwe, mieli trójkę dzieci. Piotr ostro przeciwstawiał się praktykowanej na wyspie poligamii i rozwodom, co z czasem stało się przyczyną wielu konfliktów z mieszkańcami wioski, władzami, a nawet z rodzonym bratem Tatamai, który żył z dwiema kobietami. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku podczas drugiej wojny światowej Nowa Brytania została zaatakowana przez Japonię. Okupanci przekształcili Rabaul, największe miasto wyspy, zatokę i przyległe tereny, w fortecę i wielką bazę armii i floty. W drastyczny sposób ograniczyli oni wszelkie praktyki religijne, zabronili publicznych spotkań modlitewnych. Niebawem sytuacja Piotra jeszcze bardziej się skomplikowała, szczególnie po bitwie pod Midway w czterdziestym drugim roku, gdy Amerykanie zaczęli odzyskiwać wyspy z rąk japońskich. Okupanci zmusili wówczas wszystkich misjonarzy i personel medyczny do opuszczenia wyspy, a tych, którzy pozostali, zamknęli w obozie koncentracyjnym.
W tym czasie około pięćdziesiąt procent misjonarzy na Nowej Gwinei i sąsiednich wyspach zostało zamordowanych. Okupanci zniszczyli też lokalne kościoły. Piotr To Rot został jedynym katolickim katechistą w okolicy. Wkrótce zbudował sam w lesie kaplicę z gałęzi, gdzie ukrywał naczynia liturgiczne. Nie tylko prowadził katechizację, ale stał się także szafarzem chrztu dzieci i dorosłych oraz świadkiem i szafarzem sakramentu małżeństwa. Udzielał schronienia ponadto i pomocy biednym. Piotr odwiedzał też internowanych księży, którym przynosił pożywienie. Kapłani w zamian przekazywali mu potajemnie Najświętszy Sakrament. Otrzymywał go też od kapłana ukrywającego się w wiosce Wunapop. Zanosił go głównie wieczorami jako nadzwyczajny szafarz Komunii Świętej chorym i udzielał podczas nabożeństw niedzielnych, którym przewodniczył. Czynił to w pełni świadomy zagrożenia wobec zarządzeń okupanta, które czyniły jego działalność nielegalną. Japończycy zaczęli też wywierać nacisk na miejscowych przywódców, by zerwali z chrześcijaństwem. Chcąc pozyskać ich przychylność, aktywnie popierali poligamię i doprowadzili do jej formalnej legalizacji. To jeszcze bardziej skomplikowało sytuację Piotra, który od dawna pozostawał w konflikcie z wieloma lokalnymi przywódcami praktykującymi wielożeństwo. Tatamai, brat Piotra, doniósł Japończykom o jego działalności. Wkrótce jednak poprosił go o przebaczenie, a po wojnie za własne pieniądze odbudował kościół w Rakunai jako zadośćuczynienie za zdradę. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Japończycy wezwali Piotra na przesłuchanie i zażądali ograniczenia jego działalności duszpasterskiej. On jednak nie posłuchał. W związku z tym w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku zabronili mu prowadzenia jakiejkolwiek działalności religijnej i tym razem Piotr nie podporządkował się ich zarządzeniom. Następnie w Boże Narodzenie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Piotr został po raz pierwszy aresztowany, lecz po kilku dniach zwolniony. Dalsze pełnienie posługi groziło wprost karą śmierci. Ponownie aresztowano Piotra w kwietniu czterdziestego piątego roku, tym razem na podstawie donosu znajomego policjanta wysługującego się Japończykom, który pragnął posiąść żonę protestanckiego pastora posługującego na wyspie. Gdy Piotr przyznał się do odprawiania nabożeństwa i sprzeciwił się bigamii, został pobity i zamknięty w obozie koncentracyjnym w Wainara, niedaleko Rabaul, zorganizowanym w jednym z tuneli, które Japończycy wydrążyli rękami Papuasów na wyspie. Odwiedzającej go żonie powiedział: Jestem tu, bo sprzeciwiam się zrywaniu więzi małżeńskiej za przyczyną tych, którzy nie pragną rozszerzania się Królestwa Bożego.
Piotra poddano torturom i po farsie procesu skazano go za organizowanie religijnych zgromadzeń, sprzeciwianie się poligamii i prowadzenie działalności katechetycznej na dwa miesiące więzienia. W nim traktowany był gorzej niż pozostali więźniowie. Tuż przed końcem kary Japończycy próbowali zmusić go do samobójstwa. Gdy Piotr odmówił, zapowiedzieli wizytę jakiegoś medyka. Wieczorem, a miało to miejsce około siódmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, Piotr został zaprowadzony do pokoju przesłuchań. Podejrzany lekarz zrobił mu zastrzyk, później dał mu coś do picia, a w końcu włożył mu w uszy i do nosa watę. Następnie zmuszono go do położenia się. Piotr nagle dostał konwulsji i wyglądał, jakby miał wymiotować. Wówczas jeden z obecnych w pokoju przykrył dłonią jego usta i trzymał je aż do ustania konwulsji. Następnego dnia oprawcy odnaleźli jego ciało w celi, zaskoczony tym, że nie żyje. Oficjalnie uznano, że zmarł z powodu malarii i wydano jego ciało rodzinie. Pogrzeb Piotra stał się manifestacją patriotyczną, w której wzięło udział wielu rodaków. Na grobie, na prostym drewnianym krzyżu na cmentarzu katolickiej misji w Rakunai umieszczono napis Męczennik za wiarę. Japońscy mordercy Piotra To Rot stanęli w czterdziestym szóstym roku przed sądem w Rabaul. Początkowo zaprzeczali udziałowi w zbrodni, ale pod presją prokuratora w końcu przyznali się. Zostali skazani na dwadzieścia pięć lat więzienia. siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Piotra beatyfikował święty Jan Paweł drugi podczas swojej pielgrzymki do Filipin, Papui Nowej Gwinei, Australii i Sri Lanki. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, z Twoją pomocą błogosławiony Piotr aż do śmierci walczył w obronie wiary. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy z miłości ku Tobie znosili wszelkie przeciwności i ze wszystkich sił dążyli do Ciebie, bo Ty jesteś prawdziwym życiem. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.